Drodzy pielgrzymi, szczególnie diecezji lubusko-gorzowskiej, uczestnicy tej ekstremalnej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę dwa tysiące osiemnaście. Na wstępie pragnę bardzo serdecznie objąć tym słowem pozdrowienia także pielgrzymów, którzy dotarli autokarami bądź innymi środkami lokomocji tutaj na Jasną Górę, aby uczestniczyć w tym spotkaniu modlitewnym, tym przywitaniu po kilkunastu dniach wędrowania, które zadziwiło świat. Wielu ludzi, rodząc pytania u wielu, jak oni to znoszą, jak oni to wytrzymują. I tu na wstępie chcę również przeprosić za to, że ja miałem w dniu wyjścia wątpliwości i rozterki. Stąd między innymi pozwoliłem sobie wówczas, jak przypominacie, pewnie w pamięci, podając taki przykład naszego ultramaratończyka, triatlonisty, który zdobył Mistrzostwo Świata, pokonując potrójny triatlon, chcąc jakby w ten sposób zachęcić, że potrafimy zdobyć się na wielki wysiłek i on jest takim przykładem. Myślę, że wy dokonaliście jeszcze więcej i za to wielkie uszanowanie i wielka wdzięczność. Jesteśmy tutaj u mamy, u naszej kochanej mamy, Królowej Jasnogórskiej, naszej Pani. Pragnę zauważyć, że ta codzienna pielgrzymkowa modlitwa, codzienna służba miłości, pokutne w tym roku wyjątkowe znoszenie niewygody, zmęczenia tego asfaltu, który nie był za bardzo gościnny. To wszystko w czasie tak wysokich temperatur odsłaniało nie tylko naszą wyjątkową kondycję. I każdy może o sobie tak powiedzieć, że ma taką wyjątkową kondycję. Nieugięty charakter, ale również ten miniony czas odsłonił piękno wnętrz, wewnątrz naszego ducha, piękno duchowe. Święty Ireneusz mówił, chwałą Boga jest żyjący człowiek, a ja chciałbym dodać, że chwałą Boga jest pielgrzym. Pielgrzym lubuski, głogowski, także ci pielgrzymi, którzy z wielu regionów Polski uczestniczyli w naszej pielgrzymce, także i w warsztatach w drodze. W usłyszanym słowie z Księgi Przysłów to Bóg do nas, tu, w tym miejscu, na Jasnej Górze, Mówi: szczęśliwi, co dróg moich strzegą. Szczęśliwi, co dróg moich strzegą. Kto w tym sierpniowym czasie strzeże dróg Bożych? To pielgrzymi, którzy nie zważając na zewnętrzne okoliczności, są na Bożej drodze, bo droga do Jezusa i Maryi jest Bożą drogą. Boża droga prowadzi do Jezusa. Każda droga, która pozwala się spotkać z Jezusem, jest Boża. To spotkanie z Jezusem było każdego dnia i w czasie modlitwy, i w czasie Eucharystii, i także w czasie świadectwa miłości, solidarności wzajemnej pielgrzymów. Chociaż stoimy przed obliczem Maryi, to można powiedzieć taki ważny punkt, bo przecież tutaj się wybieraliśmy, ale to Maryja, stolica mądrości, uczy nas podchodzenia ze sprawami innych do Jezusa. I to miejsce jest dzisiaj naszą Kaną, Kaną Galilejską, byśmy ze sprawami razem z Maryją przychodzili do Jezusa, byśmy zwracali się do Niego z ufnością, przebywali w Jego towarzystwie. Taka właśnie jest przecież pielgrzymka. To jest przebywanie w towarzystwie Jezusa. Mogliśmy tu dotrzeć, bo pomagała nam duchowa nawigacja, bo towarzyszyli nam aniołowie, towarzyszyli nam święci. Nie możemy też zapomnieć o obecności Ducha Świętego. To Jego należy przede wszystkim zauważyć, ale jest to Duch miłości. Jesteśmy napełnieni Duchem miłości. Dlatego konsekwencją tej drogi pielgrzymiej, tego wielkiego wysiłku jest nawrócenie. I daliście piękne świadectwo poprzez pielgrzymowanie, które zawiera w sobie wysiłek fizyczny i duchowy. Będąc tu przed obliczem naszej Matki, proszę Was również o złożenie także duchowego daru, tak jak to było dotąd, do tego fizycznego, aby został dodany ten właśnie dar duchowy, aby Królestwo Jezusa Chrystusa obejmowało nasze życie, życie naszych rodzin, naszych miejsc pracy czy nauki, naszej parafii, miejscowości, z których pochodzimy, miast. O takim duchowym darze tu przed obliczem Matki Bożej powiedział niedawno w wywiadzie udzielonym tygodnikowi Idziemy Pan znany Czesław Lang, kolarz i organizator Tour de Pologne, wielkiego kolarskiego wyścigu, który już się zakończył, też sukcesem Polaka, i powiedział tak, pragnę przywołać te słowa, bo one są słowami pięknego świadectwa, które wpisuje się w ten sierpniowy także czas pielgrzymowania. Mówi w tym wywiadzie: w momentach niebezpiecznych zawsze się modliłem do Matki Bożej, którą uważam za swoją patronkę. Kiedy moja mama była w ciąży, pojechała do Częstochowy i tam oddała mnie pod opiekę Matki Bożej. Cały czas czuję jej obecność, wierzę i bardzo dużo się modlę. Nie ukrywam tego, jaki jestem. Drodzy pielgrzymi, pragnę w nawiązaniu do tej wypowiedzi zachęcić was, kto jeszcze tego nie uczynił, aby dzisiaj poprosił, aby Matka Boża Częstochowska z tego wizerunku była naszą patronką. Abyśmy również, tak jak tamta mama przed laty, kiedy tutaj przybywamy, zawierzyli to wszystko, co jest czasami trudne i bolesne, po ludzku nieraz nierozwiązywalne, ale dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. I to uczyńmy właśnie w tym czasie nawiedzenia tego miejsca. W drodze podczas modlitwy polecaliście Bogu wiele intencji. Wiele osób doznało waszej miłości, otrzymując dobry uczynek, czyli dar modlitwy. Przyjmijcie dzisiaj, jeśli tego nie uczyniliście wcześniej, aby na codzienność przyjąć, na dole i życiowe niedole przyjąć właśnie osobę Maryi. Złóżcie również ten dar modlitwy, dodając do tego potu i cierpienia w czasie pielgrzymowania za bliskich, za tych, których nosimy w sercu, a którzy może prosili nas o modlitwę, których intencje zebraliśmy. Spójrzmy w oblicze Matki i polećmy te wszystkie intencje, aby może ktoś kiedyś, nie do nas należy już ocena, ale Bóg będzie to pamiętał, bo On ma dobrą pamięć.
Mógł powiedzieć, że to, co się dzieje, to jest właśnie owoc, to jest dzieło tej modlitwy, tego zawierzenia, które ktoś dokonał przed laty właśnie dla mnie. Papież Franciszek podkreśla z mocą i warto słowa Piotra naszych czasów przypomnieć, że Kościół, gdy szuka Chrystusa, puka do domu Matki i prosi: ukaż nam Jezusa. To od niej uczymy się bycia prawdziwymi uczniami. I właśnie Kościół wyrusza na misję zawsze idąc z Maryją. I tutaj chcę zauważyć i podkreślić waszą wielką misję, wasze wielkie zadanie w tych dniach budowania wspólnoty Kościoła, budowania i realizowania dzieła ewangelizacyjnego. Będąc dzisiaj w naszym narodowym sanktuarium blisko Boga, przy obecności Maryi, chcemy zaczerpnąć wiele ze stołu Bożego Słowa i ze skarbca Bożej łaski. I co ukazuje nam ten stół Bożego Słowa? Ukazuje nam naszą patronkę, uosobioną mądrość. Powinniśmy czerpać w naszym życiu z tej mądrości Maryjnej, z tego przykładu jej wiernego trwania przy Jezusie, ale także reagowania i wychodzenia naprzeciw potrzebom ludzkim. To nasza Matka do nas zwraca się ze słowami: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Prosi, abyśmy byli blisko jej Syna. Uczy nas także, że dialog z Jezusem prowadzi do realizacji dobra bliźnich. Maryja ma wrażliwe oczy i podejmuje rozmowę z Jezusem. Podejmuje rozmowę nie w swojej sprawie, ale w potrzebie ludzi, tak jak to było w Kanie Galilejskiej. Maryja rozmawia z Jezusem w sprawach ludzi, o ich potrzebach. Tak jest także tu, w tej świątyni ofiarowanej właśnie Bogu, ale i Matce Bożej, aby służyć w naszych sprawach, bardziej czy mniej bolesnych. Nie zostajesz, bracie i siostro, pielgrzymie, nie zostajesz ze swoim problemem sam czy sama. On jest także troską i sprawą Maryi. A jeśli Maryi, to jest zaniesiony, to jest przedłożony także Jezusowi. Ona podejmuje tę rozmowę, wyraża tę troskę w Twojej sprawie, ilekroć odmawiana jest modlitwa Zdrowaś Maryjo, czy pod Twoją obronę, czy litania loretańska, czy modlitwa różańcowa, czy jakieś nasze osobiste nabożeństwo maryjne.
To jest również wyrażone w naszym pielgrzymowaniu, czy pielgrzymce pieszej, czy autokarowej, czy pociągiem, czy rowerem. Każda forma pielgrzymowania jest modlitwą. Wtedy matka, jak usłyszeliśmy dzisiaj, powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Niech te słowa, które są zanotowanymi ostatnimi słowami w Ewangeliach, zanotowanymi słowami Maryi, trzeba je więc traktować jako swoisty testament wobec nas. Zróbcie wszystko. W ten sposób testament, ten testament wpisuje się przecież miłosierdzie Boże. W Bulli Misericordiae Vultus papież Franciszek napisał: potrzebujemy nieustannie kontemplować tę tajemnicę miłosierdzia. Nie czynimy tego biernie na kanapie, na leżaku, ale w drodze, z darem modlitwy i chrześcijańskiego świadectwa miłości. Podejmując ten wysiłek, stajemy się Bożymi współpracownikami. I dzisiaj mam świadomość, mam dzisiaj tę radość, że staję wobec kapłanów, wobec osób życia konsekrowanego i osób świeckich, trzymiesięcznego dziecka i siedemdziesięciopięcioletniego człowieka, byśmy powiedzieli dojrzałego, w tym przedziale wiekowym różnych zawodów i powołań staje wobec współpracowników Boga. Tak, jesteśmy dzisiaj współpracownikami korzystającymi z tego przywileju wspólnej modlitwy, ale także budowania Królestwa Bożego. Jezusa warto i trzeba słuchać we wszystkim, nie tylko w tym, co łatwe, w tym, co nam się podoba, ale wszystkie wskazania trzeba brać do serca. Stąd też ten dialog Jezusa z Maryją prowadzi do odpowiedzi, by zaczerpnąć i zanieść staroście weselnemu, mówi Jezus. Udzielając pomocy, Jezus zaprasza do współpracy. Każe coś wykonać, spełnić jakiś warunek. Napełnijcie stąpie wodą. Bracie i siostro, przed Tobą również jakieś zadanie, jakaś misja, jakieś posłannictwo. Posłannictwo może apostolatu modlitwy, którego dotąd nie było. Może świadectwa przebaczenia, którego brakuje, męstwa w wyznawaniu wiary, a może jakaś forma pobożności, czy też naszego chrześcijańskiego życia. I chciałbym, moi drodzy, tego życzyć, abyśmy z jakimś postanowieniem wewnętrznym wyruszyli z tego miejsca. Idąc z placu, w drodze tutaj do kaplicy spotkałem jednego z braci pielgrzymów. Pewnie jest tutaj gdzieś. Chcę przywołać tę rozmowę. Zapytałem, który raz, a brat powiedział mi pierwszy, ale bardzo żałuję, że ten pierwszy raz dzisiaj dopiero jestem teraz. Żałuję tych lat, w których nie uczestniczyłem w pielgrzymce. Moi drodzy, piękne słowa. Piękne słowa naszego brata. Chciałbym, aby może nie ten żal za miniony czas, ale radość, że jesteśmy na Bożej drodze, Bożymi współpracownikami, niosącymi nadzieję innym i innym pomoc, Boże miłosierdzie. I niech to dzieło będzie pielęgnowane także po powrocie do naszych domów, abyśmy Boży pokój i Bożą miłość przywieźli, przynieśli z pielgrzymowania przed oblicze Matki. Amen. Złóżmy teraz wyznanie.